Meta Platforms, właściciel Facebooka i Instagrama, ogłosiła, że nie podpisze unijnego kodeksu dobrych praktyk dla sztucznej inteligencji. Joel Kaplan, nowy szef do spraw globalnych w firmie, jasno stwierdził: Europa zmierza w złym kierunku, a zaproponowane regulacje mogą zahamować innowacje i tworzą niepewność prawną dla twórców modeli AI. Decyzja została ogłoszona 19 lipca i podkreśla rosnący rozdźwięk między liberalnym amerykańskim podejściem do nowych technologii, a coraz bardziej restrykcyjną polityką Unii Europejskiej. Kodeks AI ma charakter dobrowolny i stanowi pierwszy krok do wdrożenia przepisów zawartych w AI Act, kluczowej unijnej ustawy uchwalonej w 2024 roku, która ma zapewnić bezpieczeństwo i przejrzystość systemów AI. Meta nie jest jednak osamotniona. Również ASML Holding i Airbus wezwały do dwuletniego opóźnienia wdrożenia przepisów, ostrzegając przed ryzykiem dla europejskiego przemysłu technologicznego. Kaplan, który wcześniej doradzał prezydentowi Bushowi i pełnił funkcję wiceprezesa w Facebooku, stwierdził wprost: przesadna regulacja zatrzyma rozwój AI w Europie i uniemożliwi firmom zbudowanie konkurencyjnej pozycji na rynku globalnym. Czy Europa właśnie traci przewagę technologiczną?